Ej, witam w kolejnym pierdolniku. Także, no tam już mam plastik z jednej strony, błotnik zrobiony, docięty, naszykowany. No, leży sobie tutaj na tą stronę. No prawie, muszę jeszcze tylko odkręcić koło i tam zrobić jeszcze, wywiercić otwory na mocowanie, żeby tam z przodu. I tu plastik mam chyba już prawie na gotowo zrobiony. No ale tutaj jeszcze przerabiam cały tył. Te wszystkie stare elementy wywaliłem. Robię trochę inaczej, już tam po swojemu, nie będę. No miałem zostawiać wszystko stare, ale mówię, no mam tu koncepcję, jakieś tam fajne siedzenie z tyłu zrobić. No i niestety to tam dużo miejsca, takie te pierdoły, to wszystko przeszkadzało. Także trochę to przerabiam. No a tu już mam pospawane. Taką wzdłużkę sobie tutaj zrobiłem gdzieś tam na dziesięć centymetrów.
A te boki też tak porobiłem, choć tam gdzieś trochę te kąty coś mi tu uciekają, niby to było yy, pomierzone tam co prawie co do centymetra.
Alfabetycznie, czyli najpierw
Ale jak się tam jakiś punkt odniesienia od ramy gdzieś złapie, to gdzieś tam wychodzi, że tam coś centymetr, pół centymetra ucieka. Mimo że tu niektóre płaszczyzny są w porządku, także nie wiem dokładnie.
Rzecz, która ma kolor
Gdzieś coś jakieś trochę pouciekało, ale tam już pal licho ten jeden centymetr. Niby to nie dużo, nie mało, ale nie będę,
Tyle ciekawe, że zaliczamy.
po prostu nie będę różnych tam przecinek robił, bo to dużo czasu. To i tak nie jest, praktycznie nie będzie do sprostowania.
Można tym machać.
Ale dobra. Tak jest dobrze. Tu jeszcze muszę zrobić yy, takie wzmocnienia, żeby ten tylny stelaż tutaj nie był w powietrzu. Nie wiem jak jeszcze muszę pomyśleć, jak tu zrobić, bo, bo jeszcze ten... Yy, no tu jeszcze jakieś tam może wstawki, bo to trochę jednak będzie jakiś ciężar na tym będzie. A sprężyny wmocowane, choć te sprężyny w tej chwili yy, przy tej wadze, która jest rama, rama wagi, one są trochę za miękkie. Przydałaby się jeszcze jedna sprężyna zamontować, choć tu jeszcze na miejscu na jedną sprężynę jest, także pomyślę. No bo jednak yy, no, waga całej ramy i waga silnika yy, nie jest jednak wyważona pod te amortyzatory. One są pod mniejszą wagę niestety. Ale pasować pasują, tam jeszcze jeden, ale to muszę później rozkminić. Już też, bo tam testa zrobiłem, także wszystko jest w porządku. No tam szpilka jest zbita, nie chciała wejść, ale yy, dobrze, że się nie obraca mi tutaj na, na tych tulejkach z całą osią, tylko obraca się na całej płaszczyzny wahacza, więc jest dużo lepiej. Nie będą się te tulejki tu wyrabiać. No, także będzie w porządku. Jeszcze muszę tylko tam trochę pomalować takie elementy, jakieś puste przestrzenie pozabezpieczać, może tam pianką psiknę, żeby tam na korozja rdza nie zżerała. A to tak tłumik tam na, na zicher pomalowany, wahacz, ten tylny wahacz, który wzmacniałem, też tak pomalowany, żeby to nie rdzewiało. A tutaj znowu e, wiornik pomalował na sztukę, ale że przerabia, to znowu się pali, <laughs> farba się pali, no bo trzeba szlifować, nie? No dobra, ogólnie jestem zadowolony, fajnie to wychodzi. Także tak mniej więcej taki stelaż wychodzi elegancko, jeszcze jak te plastiki dojdą, to już w ogóle będzie fajnie, choć z tej strony mam kopnik.
No i tutaj będę miał problem, bo będzie tutaj jakieś rzeźbienie z tym plastikiem. No ale coś za coś, wiadomo. Kopkę mam, nie muszę mieć akumulatora, żeby silnik odpalić. Tylko znowu nie mam wstecznego, ale na wsteczny też mam pomysł. W tym roku to już tam nie zrobię, może coś tam na następny rok będę myślał. Także jest to do wykonania, nawet jak nie mam silnika ze wstecznym. To będę musiał przepatentować trochę może ramę. Może mi się nawet to zmieści, ale to zobaczymy. No bo tutaj bym musiał, gdzie mam silnik, zrobić, yy, przykręcić sam silnik bez góry, bo góra jest wtedy niepotrzebna, chodzi tylko o samą skrzynię. No ale no tak, no właśnie. No tak, no właśnie, no właśnie. Tylko to jest znowu problem, a nie brałem tego pod uwagę. Bo musiałbym kopnik przerabiać znowu. No. Ja tego nie przemyślałem. Choć z kopnikiem nie byłoby dużo roboty. Bo po prostu bym wyciął ten element, który tam mam i go wspawał tam bardziej z przodu. Nie głupi pomysł, pomyślimy. Także mówię, tutaj zostawiam sam korpus ze skrzynią, ze yy, sprzęgło w zasadzie tam jest niepotrzebne, bo by z niego w ogóle nie korzystał. Tylko tu się rozchodzi, żeby była sama skrzynia. Tylko jest składa. Yy, dobrze, myślę tak, musiałaby być skrzynia składa, żeby był wsteczny. A silnik, żeby był z przodu bardziej przy, przestawiony, nie? I wtedy na, na, na tej skrzyni miałbym, <laughs> można powiedzieć, pięć biegów do tyłu, a dziesięć do przodu. Czyli też jest dużo fajniej, bo można zwiększyć moc dziesięciokrotnie, a w drugą stronę znowu można jeździć dużo szybciej, nie? Bo mamy bardzo duż, duże, dużą różnicę w przełożeniach. Pomysł fajny, ale zobaczymy. To też jest przerabianie, bo wiadomo, trzeba tam przerabiać drugie uchwyty. Ogólnie kupa roboty z taką przeróbką. Ale do wykonania to jest. No. No, no dobra. Dobra, tyle na tyle, jak grzebię dalej. Jeszcze może z godzinkę i zwijam się, bo też niestety ale za ciepło już nie jest. Dobra, do następnego. No i witam. Także kolejne grzebania. Tak jak widać, tutaj już pewne rzeczy są pozmieniane. Trochę tam się byłem już przejechać, to już upaprane.
A jak widać, taką kanapę sobie zrobiłem. Tu mam takie siedzenie z tyłu, małe takie oparcie. Jak widać. A to takie jest wszystko przerobione z fotela od komputera. Ale że tamtego się nie dało przystosować, to musiałem sobie porobić takie szablony z desek i sobie to na nowo poobijać. No i teraz można powiedzieć jest elegancko. Ale to tak muszę to już mam. W sumie mogę to poprzykręcać, ale jest to tylko włożone. W zasadzie to nie ma nawet jak wypaść. Więc na razie nie trzeba przykręcać. To nowa narzędziówka, trochę większa niż była. Jeszcze nieskończone. Jeszcze się tutaj co niektóre elementy kleją. Bo po prostu nie doschła farba i tak powoli grzebie. No a tu mam takie tam blachy zrobione. Jakby to tam trochę zakrywać, tu jeszcze trochę brakuje. Może jakąś wstawkę małą zrobię. No i zostaje mi, można powiedzieć, że ta część tutaj od strony przodu, tutaj też jest to już trochę elementów powywalane, przyspawane trochę inaczej. Bak zostaje tak jak jest, tutaj za wiele nic z nim nie zrobię. Niżej nie ma, nie może być, żeby było do tej płaszczyzny, z tego względu, że yy, będzie, by był bak niżej niż jest po prostu gaźnik i by nie leciało paliwo, więc to jest w porządku. Ja tam jeszcze kopajkę przerabiałem, musiałem trochę inny kąt zrobić. Coś tam pogrzebałem i także na razie świateł nie ma, nie wiem, gdzieś któreś chyba kable coś tutaj są albo źle podłączone, albo gdzieś coś urwałem. No i chyba raczej nie, nie działa w tej chwili. No na razie jeszcze muszę taką yy, ogarnąć tu z przodu. Chyba mamy, jak mam tą narzędziówkę, ja sobie tu kawałek chyba odgrodzę i po prostu zrobię tutaj yy, to na akumulator, bo na razie tego akumulatora nie mam za bardzo gdzie. Choć w sumie mógłbym, tak jak miałem wcześniej tam przy gaźniku, ale może ja sobie tam jakiś filtr zrobię, więc no, więc nie będę. A, nagrzało się to nawet. Także nie będę na razie yy, tutaj wstawiał. Tylko tu sobie zrobię filtr, bo to wcześniej miałem akumulator. Wcześniej jeszcze akumulator był tam na dole, ale teraz też nie może być. Jeszcze ewentualnie ma miejsce pod siedzeniem, ale jakby mu tam było trzeba coś, jakiś dostęp do tego mieć, no to trzeba znowu tutaj siedzenia zdejmować te duże. No i niestety tam na razie nie będę też montował. Także sądzę, że gdzieś z przodu zrobię akumulator. Także miejsce tam jest, ewentualnie mogę z przodu gdzieś tam za kierownicą przystosować i to też by nie był głupi pomysł, tylko trzeba wtedy kable dłuższe ciągnąć do strony rozrusznika.
Choć tam jakiś pomysł mam, żeby zrobić. I tak dalej, i tak dalej. Muszę jeszcze trochę tu ogarnąć z okablowaniem, bo, bo też tutaj z drugiej strony mam tą blachę i to ona tam, żeby mi kabli nie poprzerzynała. No i tak powoli grzebie. Teraz trochę już cieplej, ale chyba do, do końca tygodnia, później chyba znowu będzie zimniej, to znowu będzie takie niezbyt grzebanie. No mówię, te plastiki, wszystko do wywalenia tu. Muszę inne nadkola na przednie koła zrobić. Może tak jak mam z tyłu zrobione z błotników od tira, akurat to tam się zgrało, choć też tam miałem trochę przeróbek, ale udało się to ogarnąć, także jest dobrze. No. No i teraz tak dzisiaj tak we trzy osoby jechałem i tak jest tutaj, można powiedzieć, jak z tyłu tutaj siedzą dwie osoby po bokach, to jest tak to na wcisk wszystko się siedzi. Ale szkoda, że wtedy jak przedłużałem ten przód, mogłem zrobić dziesięć, no mogłem jeszcze z dziesięć centymetrów do przodu dać. To jeszcze by się tu lepiej siedziało, jeśli chodzi o więcej pasażerów, ale przeważnie quad jest tylko na jedną osobę przeznaczony, ewentualnie na dwie, jak są te większe quady. Ale to tam i tak się tak nie jeździ, to także jest dobrze. No to już też pomalowane, to już w miarę wyschło, tu się jeszcze coś klei. Tu się gdzieś klei coś od spodu, a czemu? Gdzieś coś jeszcze chyba nie wyschło. Albo jak ostatnio malowałem, gdzieś chyba farba może kapła. O, się umazałem. No dobra. Co jeszcze? Tu jeszcze na bok takie wstawki zrobię, bo to będzie tu zamknięte. Tu chyba też taki trójkąt dotnę do tego błotnika, żeby to zakryć, bo, bo ja jeszcze tutaj mam plany, żeby tu zrobić kabinę. No i będzie trzeba, będzie trzeba jeszcze to zakryć i później się z tą kabiną pobawić, nie? No, to zakryję, bo tutaj też ta przestrzeń płaska jest niepotrzebna w tej chwili. No i jakieś tam inne jeszcze rzeczy, nie? Coś tam będę przerabiał. Dobra. Mało lamp tu z tej strony akurat ciemno jest. No dobra, tyle na tyle. Coś tam jeszcze może pogrzebie, to coś jeszcze może wpadnie. No i jeszcze, ale to nie wiem, to już chyba nie, w ogóle nie na ten rąk, nie wiem.
Pomysł z rozwiązaniem na tą drugą skrzynię, żeby mieć wsteczny i można powiedzieć biegi asfaltowo-terenowe. Koncepcja fajna, ale to jest też trochę rozkminy. No, bo z jednego silnika jest potrzebna skrzynia. Skrzynia jest potrzebna. W zasadzie tu magneta nie musi być z tej strony. Tylko tu gdzie magneto, to tu chyba musi być napęd ogarnięty jakoś. Dobra, nieważne, to jest jakoś tam do przerobienia. Ale to na inny czas będzie rozkminy. Dobra, zmykam. Do następnego.